Witajcie, w filmie tym pokażę Wam, jak zresetować urządzenie Samsung Galaxy Note 3. Po pierwsze, wchodzimy w aplikację, ustawienia, zakładka ogólne, backup i zerowanie, ustawienia fabryczne. Możemy mieć kartę microSD wsadzoną w telefonie, nie trzeba jej wyciągać. Ustawienia fabryczne. Resetuj urządzenie. Usuń wszystko. W tym momencie następuje reset urządzenia. Recovery set. Booting. Tu był komunikat o baterii, ale nieznaczący.
OK, reset dobiegł końca. W tym momencie możemy personalizować konfigurację naszego telefonu, czyli wybrać język, czy zezwalamy na użycie sieci danych, czy chcemy od razu połączyć się z siecią Wi-Fi, czy akceptujemy wszystkie regulaminy. Zakładamy konto Samsunga, chyba że już je mamy, to się logujemy. Login to jest pewnie e-mail własny i hasło jakieś, które tam podaliśmy wcześniej. Jeżeli takie konto zakładaliśmy, dajemy pomiń w tym wypadku. Czy masz Google? Oczywiście też dajemy tak i podajemy tam login i hasło do swojego konta Google'owego. Oczywiście jeżeli z tego korzystamy. Ja tego na razie nie będę robił. Podajemy tam nazwisko i imię swojego telefonu. Czy chcemy korzystać z tego Dropboxa? Ja akurat teraz pominę. Zakończ. W tym momencie mamy już telefon spersonalizowany do ustawień fabrycznych. Czy ustawienia fabryczne są przywrócone i możemy na nowo korzystać z telefonu i ustawiać go według własnych preferencji. To by było na tyle. Pozdrawiam.